A dzisiaj jesteśmy na takiej mini wystawie, czy też pokazie. Tam dalej zaraz przejdziemy. Pokazie, jak to kowale tu pracowali dawniej, dawniej. No mówię, to jest taka naprawdę mini wystawa. Tu mamy taki prymitywny oczywiście, taką szlifierkę napędzaną pedałami. To tak jak koło młyńskie duże, bez mała. <laughs> No dobrze. A tu ta miska cała była od spodu nadmuchiwana. Nie wiem, czy to będzie widać. Kładło się pewnie tutaj jakiś węgiel drzewny czy coś. No i ruszało się tą wajchą. I powietrze było dmuchane od spodu i rozgrzewało ten węgiel. No i później to pewnie wsadzali jakieś metalowe przedmioty do tego. Tutaj mamy podobną rzecz. To jest sam nadmuch. I znowu tym uchwytem napędzano to duże koło, to duże koło. O. Thank you, <laughs> thank you so much. <laughs> Teraz widzicie, jak to działało. Napędzało tutaj dmuchawę od spodu i powietrze dmuchało do tego. No, tutaj mamy taki kubełek z węgielkami rzekomo. Dzwoneczki, podkowę, jaką tutaj wykuwali. Tutaj jest pokazana tabela temperatur i w jakiej temperaturze co można było tam wykuwać. Tutaj kolejne jakieś elementy wyposażenia starej kuźni. Oczywiście nie obędzie się bez kowadła. Teraz tutaj zobaczmy. Młotki, szczypce. No, szczypce pewnie te mniejsze to <laughs> do rwania zębów, jak to dawniej bywało. Oczywiście kowale zajmowali się nie tylko kuciem w żelazie, ale również wyrywaniem zębów. I to wcale nie żart.
Wait, that was my for sanding.
Tu mamy jakieś siodło przy okazji. Dobrze, idziemy dalej. No i tutaj pod namiotem mamy takie właśnie, powiedzmy, wyposażenie
This is a cutter mat top. And then it has an axe side for cutting roots and things.
kowala.
Bear traps are twice the size, easy. This probably was a wolf trap from the 18th century.
No, kawał młotka, kurczę pieczone, ciężkie jak cholera. <laughs> Albo ja jestem już za stary. <laughs>
They would have carried 4 to 6.
Dobra. Idziemy tam dalej zobaczyć, co tam mają. Ale tam trochę ludzi jest, także nie wiem.
My wife is my math guy, and she's not here.
I feel like I know what this is. Is this kind of like the...
She's like, you make the stuff, I'll sell it.
Is this like another one of these? A different type of this?
Hold on, hold on, little one. I'm a man. I can't do two things at once.
This is a clothes iron.
It's a fact.
Is this a bottle opener on the end?
Yeah.
So this is from the 18th century.
That's right. Sitting around the fire, you're gonna have a couple brews.
This is one of the most valuable pieces here. This is extremely, extremely rare piece to find. A buddy of mine paid like $8 for it at a flea market or something.
Tu są pokazane różne rzeczy, jakie kowale dawniej wykuwali.
But it actually opens up in the back, and you heat this part up in your fire and then put it in there.
No dzisiaj to wszystko w fabrykach robione automatycznie, a kiedyś to trzeba było ręcznie.
That's what gets your iron closed.
I can use Apple Pay as well.
This bill hook.
Oh, I didn't know the phones did that.
Holy crap!
Would have had a
That's crazy.
We're in the future, guys. It just took it.
No i to byłoby na tyle. Taki krótki przegląd współczesnego kowala.
sapling, brush,
Miłego dnia wszystkim życzę.
you can destroy
Zasubskrybujcie proszę i dajcie łapkę w górę. Całuski dla Was!